Sukces rzadko kiedy jest tym, co widać na pierwszy rzut oka. Ludzie widzą tylko efekty. Nowy projekt, jakieś świetne wystąpienie, awans, firmę, która nagle zaczęła rosnąć, ale nie widzą lat pracy w ciszy i w bólu. Nie widzą decyzji podejmowanych w samotności, w niepewności. Nie widzą tych wszystkich chwil zwątpienia, wszystkich tych porażek, które doprowadziły do tego momentu, w którym ktoś jest teraz. Sukces tak naprawdę od środka jest bardzo mało sexy, dlatego nigdy nie porównuj się z innymi. To, że ktoś teraz świeci, nie znaczy, że nie przechodził wcześniej przez koszmarną ciemność, do której nigdy byś nie wszedł. Prawdziwy sukces to bardzo często to, czego nikt nie widzi. Wytrwałość, odporność, sumienność, pokora, codzienna robota, zwłaszcza wtedy, kiedy nikt nie patrzy. Sukces trochę jest jak góra lodowa. Większość widzi tylko wierzchołek, a wszystko, co najważniejsze, kryje się pod powierzchnią wody. Dlatego skup się na procesie, a nie na efekcie, bo tam kształtuje się twoja prawdziwa siła.